Witam serdecznie, nazywam się Kinya, a obok mnie lata Twardy.
Witam również.
Chcielibyśmy opowiedzieć Wam dzisiaj o Guild Hallu Pospolitego Ruszenia. Pospolite Ruszenie to polska gildia w EverQuest dwa, która znajduje się na serwerze europejskim Splitpaw. Oto wejście do Quenas, czyli stolicy tak zwanej dobrej strony Norrath.
Dobra, to znaczy, że gracze z innej frakcji, tak zwanej złej, mogą przy próbie wejścia zostać ukatrupieni. Do tego służy teleport do Guild Halla, który, który możemy pobrać w środku naszej gildii.
Albo też można mieć tak wysoki level jak ma dziadek Twardy i nie bać się tych tutaj chodzących epików strażników. Mają, te strażnicy mają, tak, mają level pięćdziesiąty, więc w sumie można dopiero na powyżej levelu sześćdziesiątego spokojnie wzonować.
Ale to już
A to nasz Guild Hall położony na wzgórzu.
wejście do niego, proszę.
Oto pierwsze pomieszczenie, jakie widzicie po wzonowaniu. To właśnie w nim znajdziecie wszystkie e, portale, które pomogą Wam w podróżowaniu po świecie Norrath. Zacznijmy od najważniejszego. Ups. Oto dzwonek.
Najważniejszy, czyli pierwszy.
Tak, najważniejszy, bo pierwszy. To był pierwszy portal, jaki był w grze, czyli dzwonek po świecie Norrath. Jak widzicie, macie tu sporo zon, do których możecie się udać. Każda z nich jest opisana, także yy, patrzcie na to, gdzie podróżujecie, żebyście nie udali się do zbyt wysokiej zony. Oto Wizus Portus, czyli Wizard. Każdy wizard w grze, jak i właśnie N P C, który znajduje się w tym pomieszczeniu, ma możliwość utworzenia, otworzenia specjalnego portalu, dzięki któremu również możemy podróżować po świecie Norrath. Między innymi to jest jedyny sposób, by dotrzeć do zon z dodatku Kingdom of Sky, które nazywają się The Bonemire, Tenebrous Tangle i The Barren Sky.
I druidka Fiona. Dzięki druidce możecie dotrzeć do innych zon. I jak sama nazwa wskazuje, również druidzi w EverQuest mają możliwość otwierania takich portali. Ten tu mały knypek to taki gnom z wielkim nosem. Tu widać jego nos, widać, widać.
Ale wielkie, ale wielkie serce ma, tak jak i ja.
Nie wiem, czy ma wielkie serce. Dziadek ma, przyznaję, dziadek ma. Więc ten mały gnom da wam taką flagę. Tu jest ona u mnie w plecaku. I tą flagę możecie postawić w każdym miejscu w świecie Norrath. Praktycznie w każdym miejscu. I każdy, kto użyje tego flagusa i um, opcji, żeby, was, żeby zostać wysłanym do tej flagi, um, może do was przybyć, pomóc wam na przykład w zabiciu Nameda albo w jakimś innym, czymś innym.
Celu.
Oto Chronomag. Chronomag to taki N P C, który pozwoli wam mentorować się na dowolnie przez was wybrany level. Jest to zdecydowanie pomocne, jeżeli na przykład chcecie skończyć questy w zonie, z której już wyrośliście, a chcielibyście, aby nadal były one na odpowiednim poziomie i żebyście mogli dostać za nie punkty doświadczenia. Czy też nawet chcecie udać się do jakiejś zony, yy, która, gdzie moby już są po prostu szare, a wy chcielibyście, żeby miały kolor, żebyście też za ich bicie mogli dostać punkty doświadczenia. Wtedy możecie właśnie użyć tego chronomaga i praktycznie zmentorować się na każdy level, jak widać od levelu piątego poczynając. Tutaj omijamy na razie tych N P C-ów i udajemy się do crafterni, która jest domeną dziadka Twardego.
W krafterni, jak sama nazwa wskazuje, kraftujemy, czyli wytwarzamy przedmioty pomocne nam przy levelowaniu lub też wytwarzamy rzeczy na sprzedaż lub do konsumpcji, tak jak ja to robię. Stołów jest siedem stołów jest, dlatego że dwie profesje używają dwóch tych samych stołów. Między innymi jest to stolarz i jest to cieśla. Po drodze mijamy trójkę N P C-ów, którzy, za, za pomocą których możemy uzupełniać nasz depot z materiałami do craftowania. Do tego depotu są wrzucane rzeczy z tierów od jednego do dziesięciu, czyli od levelu pierwszego do dziewięćdziesiątego levelu włącznie. Po drodze tu mamy
Można tu, można do depotu wrzucić wszelkie rzeczy, które tw-, y, służą do kraftowania, również te, co nawet służą do tworzenia adormentów.
Tutaj stoję przed czarną kulką, za pomocą którego otwieramy sobie port, teleport do Guild Halla. Po drodze mijamy stół alchemika, no i to jest moje królestwo kuchnia. Obok mam depot z rzeczami, które wykraftowałem i które służą do tego, żeby inni gracze pobierali, żeby nie chodzili głodni i spragnieni po świecie norą. Po drodze mam warsztat, gdzie się wytwarza nowe spele oraz warsztat jubilera. Przed forge'em, przed kuźnią stoi bardzo ważny N P C, który, za pomocą, który nam naprawi zepsutą, zepsutą broń i biżuterię oraz armor od zera do stu procent wartości. Tak jak wspomniałem, tu jest kuźnia, gdzie Armor Smith i Weapon Smith wytwarza swoje ulubione zabawki. Tutaj jest warsztat tkacki, gdzie Taylor wytwarza bagaże, plecaki wytwarza oraz armor, tak potrzebną do y, zabawy w, w grze EverQuesta. Na środku jest czwórka N P C-ów, gdzie dwoje z nich daje nam questy crafterskie. Dzięki temu możemy zarabiać pieniądze oraz ekspować. Trzecim N P C-em jest osoba, Malinka Paliwko, która sprzedaje nam potrzebne składniki do craftowania, a czwartym osobnikiem jest ziutek przepisowy, który daje nam przepisy crafterskie na level, który właśnie zdobyliśmy, nowy level lub nie mamy danych przepisów.
Ja jeszcze dodam, że jak ktoś się nudzi, to zawsze może poczytać książki.
Też prawda. Kinia się kiedyś nudziła i napisała książki.
Tak, a teraz przechodzimy do pokoju, w którym toczy się całe życie towarzyskie Guild Halla. Aż się dziwię, że jeszcze Kamino tu nie ma, żeby zobaczył, co się dzieje. E, tutaj mamy brokera. Broker to takie miejsce, gdzie gracze mogą sprzedawać, wystawiać na sprzedaż rzeczy, ale również miejsce, gdzie możemy kupić rzeczy, które byśmy chcieli.
A są wystawione.
Na które mamy zapotrzebowanie.
Tak, a które są wystawione przez innych graczy. To jest bank Lalunia. Przy, możemy tutaj dotrzeć do banku zwykłego oraz do guild banku. Bank zwykły otwiera Wam okno swoje, waszego własnego banku. Górna część należy do danej postaci, dolna część jest to, jest, jest to obszar, który jest dzielony przez wszystkie postacie na danym koncie. Więc to w ten sposób możecie przekładać sobie rzeczy, które na przykład dla innych postaci, dla altów. Bank gildiowy to miejsce, gdzie gracze wrzucają skarby dla innych i też warto z niego korzystać. Widzicie, nawet znalazłam notkę mi- miłosną. Ciekawe, czy to dla mnie.
Przeczytaj. <laughs>
No i oczywiście smrodziej, gdzie możemy sprzedać śmieci z naszych plecaków, gdzie podróżując po świecie Norrath, bijąc moby, często nam wypadają różnego rodzaju śmieci i to jest właśnie najlepsze miejsce, gdzie można je sprzedać, jeżeli nie chcemy ich sprzedawać u brokera. Prócz tego jest tu Adolfina. Adolfina pomoże Wam zresetować Wasze ustawienie A A, jeżeli na przykład w pewnym momencie zdecydujecie, że nie bardzo Wam się podoba, jak wydaliście swoje punkty. Są to punkty, dzięki którym możecie ulepszyć swoją postać i które zdobywacie w, w miarę jak levelujecie i zwiedzacie świat Norrath. No i Iwonka kolekcjonerka, do której możecie oddać zebraną kolekcję. Kolekcje to takie przedmioty leżące na ziemi, które się świecą, często mają albo wykrzykniki, albo znaki zapytania nad nimi. Układają się w tak zwane questy kolekcjonerskie, które możemy tu oddać. Również otrzymamy nagrody za nie w postaci punktów doświadczenia, czy też nawet jakieś inne nagrody. Jeżeli brakuje Wam jak...
W postaci na przykład rzecz, rzeczy do domu. Bardzo ładne rzeczy niektóre wypadają, albo monty są też.
No, dokładnie. Jeżeli Wam brakuje jakiejś kolekcji, warto sprawdzić ten depot. Tutaj gracze wrzucają kolekcje, które mają, na przykład mają ich za dużo i są im niepotrzebne, a w sumie nie chcą sprzedawać u brokera, więc wrzucają tutaj, więc warto zajrzeć i sprawdzić, może znajdziecie akurat coś, co Wam brakuje do jakiejś Waszej kolekcji. I to by było na tyle. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy i czekamy.